Cześć, witajcie na DadSon kropka p l. Dzisiaj sklep Fortnite'a, dzisiaj jest niedziela, dziewiętnasty i zobaczymy, co ciekawego, co nowego. Na samej górze, jak widzicie, już jest coś nowego się pojawiło w sklepie. Ale zanim zaczniemy, zostawcie suba i łapę w górę, bo dużo osób ogląda, a mało zostawia gdzieś jeszcze suba. No jak chcecie, możecie też wesprzeć twórcę, czyli mnie, DadSon kropka p l. Dobra, okej, no to już nie przedłużamy, zaczynamy. Mamy na samej górze zestaw Johna Wicka, więc jeśli ktoś lubi ten film, lubi też Kiana, to bardzo fajny zestaw. No, mamy tu też cztery style ubioru. Jest nad z dziurami. Co tam dalej mamy? Zestaw zabójcy. Mamy zwykły młot, który używał, katana Wickę. Katana Wickę, katana Wika. E, jeszcze się nie obudziłem, sorry. Drugą katanę i malowanie. I wszystko jest za dwa tysiące czterysta. Możecie też kupić oddzielnie i są też emotki. Gasimy światła. A czemu mi się gasimy światła? Nie chcą wyświetlić. O. To coś dla spoceńców jakoś. Na koniec. Dobra, dalej. E, mamy Marvela, który się pojawił wczoraj, jak dobrze pamiętam. Więc to nie będziemy omawiać. Szukamy czegoś nowego. E, coś się pojawiło jeszcze w sklepie. Thanos jest mega fajnym tutaj skinem. Mi się podoba. Dobra, dalej. Zestaw Srebrnego Surfera to było Loki, które było nowością. Tak jak Sylwę. Mamy Wiedźmina, ale na razie tylko Jennifer i Ciri. Dalej, szafki, mamy szafki kota, daj kata jakiegoś, tak, daj kata, dokładnie nie wiem, co to jest daj kata, sorry, wybaczcie, nie mam pojęcia. Mamy emotki, zestawy N F S C, C S S F S S N. Mamy nadal Tytana, który czeka w sklepie dla wszystkich. I tak, co tu mamy? Zębulec, który był też jakiś czas temu u nas w sklepie Fortnite, jakiś, nie wiem, miesiąc temu. Więc mamy zębulca z plecakiem nóż. E, czaszkownik. Czy był czaszkownik? Nie kojarzę czaszkownika, na pewno nie był miesiąc temu. Więc czeka na was w sklepie w czterech stylach. A i ślady oczu moich, jak widzicie, też do wyboru. I zadania czaszkownika są w pakiecie. Co dalej? Izabel. Izabel była też. Pamiętam po tych dwóch strojach. Coś dla spocentów, jest księga zaklęć tom e, trzeci i coś... A! Emotka taka. To było. Wesołek.
No na dole już widzę dzieci kwiatu, które też były, no kurczę, myślałem, że coś więcej będzie takiego. A tutaj znowu super autko się pojawiło w sklepie. O, takie powtóreczki dzisiaj wrzucili. Widzę jedynie John Wick, który na bank nie był ponad miesiąc. Zestaw dzieci kwiatu znowu w sklepie. Odlot, fac-, odlotowy facet, chłopak z gitarą, czyli plecak, kwiat snów, kubitka, kubitka Lego, śmieszna, e, hipisowskie grzechotki. O, tego chyba nie było, rozszerzyli bębenek. Nie było tych dwóch przedmiotów w tym zestawie, jak dobrze kojarzę. Pilotka też nie było. Czyli zostaną do-, dodane te trzy rzeczy do zestawu. Możemy oczywiście oddzielnie kupić dalej. To też już y, było Jagger i Fira. Śnieżny napastnik. Nie kojarzę, bo tych napastników wiecznych z Merliny to się było sporo. Tego nie kojarzę. Czarno, czarno, <laughs> Dobra, Jagger. Mamy Jaggera, mamy Jaggera Lego, mamy parady Puklerz. Paradny Puklerz. Jezu, jeszcze się nie budziłem, a już dziewiąta dwadzieścia pięć, jak to nagrywam. Niedziela to jest ciężki dzień do wstawania. Jak w ogóle, czy ktoś był wczoraj z was na noc, nocy muzeów? Jeśli tak, zostawcie komentarz i gdzie byliście, co zobaczyliście ciekawego. Runiczna tarcza, plecak. Lecimy dalej. Topór, ciosy i to wszystko w dzisiejszym sklepie by, by było. Lipka trochę, ale co, niedziela zawsze tak jakoś spokojniej. Węgi dalej, no bo ja już widzę, już to jest pakiet zadań awansu. Perseusz, awans. Zadania Perseusza. Ten silnik, samochód Jestrok. Co to za pojazd według was? Czym wam się kojarzy z jakimś takim prawdziwym samochodem? Możecie napisać. Nie wiem, Ferrari? Matsumuna, ten też jest dość dziwny. Ten mi się z Bugatti kojarzy, nie wiem czemu. Dobra, dalej. Półka Santa, oczywiście dopalacz eteryczności, dopalacz Star Trek. Billy dalej czeka sobie tutaj w zestawie, ale też ma zestaw królewski, jeśli chodzi o emotki, tańce, ścieżki. O! Sprzęt na festiwal się zmienił. Technoklasyk jest. Odlot kontrolny. Nie niszczycie wysokiego stowarzyszenia. I rozciąganie się pojawiło. Emotki. Dalej, ścieżki dżemowe.
Mamy kolekcję Lego Gwiezdne Wojny. O, Lego już odpadło. Czyli dla tych, którzy nie zdążyli, zostało wam tylko Lego Fortnite. Nie ma już Lego w sklepie. Akry Anarchii dostępne. Karnet ekipa oczywiście, karnet Lego, karnet festiwalowy, ekipa Fortnite. E, nagrody startowe, pakiet startowy z Fuse. O, super gwiazda skrzecząca też już nie ma, ale to chyba na wczoraj odpadła. Strażnicy Galaktyki, Piruet, Inwinderman i Operacja Barbie. No czy jak widzicie, wywalili już Star Warsy. Kto się spóźnił, już nie będzie miał w tym momencie Star Warsów. Idziemy w kierunku nowego sezonu Armagedonu i tak dalej. Gdzieś się pojawił też chyba jakiś nowy zwiastun. Gdzieś tam czytałem. Tego, co ma być. I co dzisiaj najfajniejszego? No taki odgrzewany ten, ten sklep dzisiaj. Bo to już też było jakiś czas temu, chociaż są to fajne skiny. Zestawy Dzieci Kwiatu też fajne skiny. Ale ja, że tak powiem, lubię Keanu Reevesa, więc no, moim zestawem dzisiaj ulubionym będzie Keanu. Zębulec jest fajny. O, tego nie uruchomiliśmy. Papier, kamień, nożyczki. Też fajna motka za dwieście. No i zestawy te są. No kurczę, no to dzisiaj Keanu jednak. A wam coś najbardziej podobało? Tutaj mamy czy coś nowego? Chyba nie, wszystko jest to samo. Chyba że się mylę, możecie powiedzieć w komentarzu. Czy coś tutaj się zmieniło w emotkach, jeśli chodzi o muzę? Chociaż nie, chyba się zmieniło. No tu mamy człopana jeszcze. Kilof. No dobra, okej, no to nie przedłużamy, wracamy do naszego mojego, o, że tak powiem, najlepszego skina dzisiaj zestawu, zestaw Johnny Wick. Kto oglądał, pisze, kto lubi, zostawia hashtag Johnny Wick. Okej, no to widzimy się już jutro w poniedziałek. Elo. Zostawcie suba i łapę, bo dużo osób ogląda, mało zostawia suba.